Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem. A dziś otworzę dla Was obiecane saszetki z LEGO Ninjago Trading Card Game, w których takie blistry, w których znajduje się 5 saszetek z 25 kartami i w każdej z nich jedna z 4 złotych kart limitowanych. I to, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że w tej wersji nie ma platyn i tutaj bardzo ubolewam, ale można znaleźć dwie złote karty. I tak się składa, że akurat znalazłem takie blistry, w których te złote karty mam. O, tutaj aż 3 sztuki i tutaj dwie z innymi limitowanymi kartami. Więc cóż, tak jak obiecałem, otworzę dla Was dzisiaj wszystkie i zobaczymy, co się tam w środku chowie. Na pewno będą karty holograficzne, karty ultra, które zawsze są ciekawe, więc zacznijmy może od tych niezłotych i po kolei sprawdzimy, co tam się fajnego w tych saszetach znajduje. Więc jak zwykle zapraszam do wspólnych minut świetnej zabawy w opening, tak? Otwórzmy sobie tutaj delikatnie, ale jest dobrze, bardzo dobrze zapieczętowane. I tak jak wspomniałem Wam, tak, jest karta limitowana. Tutaj jest numer 9, nurkujący duet Kai i Zane. Jeżeli nie pamiętacie, jakie tam są karty, to w poprzednim odcinku otwierałem album z zestawem startowym, gdzie jest spis wszystkich kart, więc mniej więcej można zobaczyć z tych ciekawszych, co tam się chowie. A tutaj zacznijmy od saszetek z pierwszego blistra. Dla przypomnienia, w każdym takim blistrze, saszetce jest 5 kart. I teraz tak, 60 kart postaci, 18 kart akcji, 9 kart zasadzek, 9 kart pojazdów i z tych kart specjalnych, tych ciekawszych, 10 kart ultra holograficznych i to jest jedna w co trzeciej saszetce, 10 kart wyższego poziomu i 10 mega kart. Mega karty to są te karty XXL, więc je możecie zdobyć pewnie w jakichś innych specjalnych blistrach, albo one w późniejszym czasie będą wychodzić. No natomiast te podstawowe, no to sprawdźmy, jak one tutaj nam <laughs> wyglądają. Więc otworzymy saszetkę numer 1, a takich saszetek będziemy mieć łącznie 25, więc czeka nas troszkę openingu. Może zróbmy tak, że będę standardowo otwierał tylko pierwszą z góry, tą ciekawszą, bo pozostałe na dole, no są to nowe karty, jednakże przejrzymy je tylko tak może szybko. O, to są te cztery podstawowe, a pod spodem jest tak, mega pojedynek Nyja.
Z tych ciekawszych kart, no i pozostałe również. Minus jest taki, no że minus, szybciej uzyskacie tą wymaganą waszą kolekcję, ponieważ w tej wersji wyższego poziomu serii 7 jest tylko 126 kart, tak? Więc tutaj łatwiej będzie o uzbieranie całości. Tam było trudniej, bo były platyny, tak? Tutaj ich nie ma niestety w tej wersji, ja ubolewam bardzo, ale no niestety tak to bywa. Takie karty mamy podstawowe i jest mega pojedynek Zane, czyli to jest z tych ciekawszych kart. No i lecimy z kolejnymi kartami, więc jestem ciekaw bardzo, jak to się tam rozplasuje. Tutaj mamy tak Lloyd J, pozostałe karty takie też podstawowe, no i ultra głębinowy J. Jest pierwsza karta ultra, czyli te karty, które no ciężej zdobyć, są bardziej wartościowe. Jeżeli by chcecie sobie zobaczyć, jak bardzo wartościowe, to nagrałem kiedyś informację o tym, czy na kartach można zarobić, więc sobie sprawdźcie ten mój film jeszcze dotyczący kart numer 7. No natomiast my otwieramy saszetkę numer 4, a w niej takie oto karty i ta ostatnia. Mega pojedynek Wojira, zobaczcie. Całkiem fajne, w ogóle inna szata graficzna tych kart specjalnych. Mnie się one bardzo podobają, jeśli chodzi o taki design, że tak powiem. Bardzo ciekawie namalowane. Te zwykłe komiksy no niczym nie odbiegają jakby wyglądem. Natomiast no tutaj od razu widać, o, Lloyd, Hydromoc, super karta, karta wyższego poziomu. I to jest też karta, wydaje mi się, jest 10 takich kart wyższego poziomu, 10 kart ultra, 10 kart wyższego poziomu i to są te właśnie w tych naszych saszetach, bo są mega pojedynki, hydromoce oraz ultra. Dobra, to mamy pierwszą saszetkę no za nami, tak? Pierwsza saszetka już jest otwarta, pierwszy blister. No to dla przypomnienia, oprócz tej karty limitowanej, która była taka, mamy jeszcze właśnie te, ale spójrzcie, jak to się pięknie prezentuje. No naprawdę super malunki, jeśli chodzi o te karty. No więc będzie co zbierać. Z kolekcję można sobie super wzbogacić, ale otwórzmy kolejną, więc kolejny blister z tymi saszetkami i od razu pokażę Wam, tu jest karta limitowana numer 10, Mocarny Kol. To jest właśnie jedna z czterech kart, które się znajdują w tych saszetkach. Ja będę miał akurat je wszystkie, no bo tak dobierałem karty, miałem to możliwość, że byłem pierwszy w saloniku i udało mi się, no, prawo, tak zwane pierwszeństwo wjazdu na salonik i mogłem sobie tutaj sprawdzić. Natomiast jedziemy tutaj z kolejnymi kartami i tutaj mamy ultra głębinowy Kai, czyli jest kolejna karta ultra. Też bardzo ciekawa. Zobaczcie fajnie, jak się mieni.
Czyli do kolekcji, jak znalazł na razie. To, co mnie cieszy, to nie ma powtórek tych kart specjalnych, tych ciekawszych, tak? No i to jest bardzo dobra nowina. <laughs> Ale zobaczmy, co jest w kolejnych kartach. Jest tutaj mega pojedynek Glutinus, tak? Czyli karta mega pojedynku. Mamy ultra, mamy mega pojedynek. No to ciekawe, co tam jeszcze w tych pozostałych saszetkach będzie. A to jest dopiero drugi blister, więc ciekaw jestem, jak to się tam ładnie rozłoży. Tutaj mamy jakieś takie zwykłe, najzwyklejsze, ale też widzę, jakby się nie pojawiały i tu jest Glutinus Hydromoc, czyli Hydromoc, mega pojedynki, no to są te karty, które nas najbardziej ciekawią, ale naprawdę fajnie jest pomalowana, spójrzcie sami. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na temat tych kart. Napiszcie w komentarzu, czy też będziecie zbierać te karty, czy ta seria akurat mniej was interesuje niż taka podstawowa siódemka, albo będziecie jeszcze, zostało wam do zbierania zwykłej kart zwykłej siódemki. I tutaj mamy znowu ultra, ultra głębinowy Zane. No pięknie, pięknie. Już mamy 3 karty ultra. Jak na razie z tych kart 0 powtórek, czyli dobry blister nam się trafił, bo jest to zróżnicowane bardzo są te karty. I tutaj co mamy kolejnego? Takie karty i Hydromoc Nyja. No proszę, czyli z Hydromocy mamy już Lloyda, nie, tylko Lloyda mamy i Nyję, tak? Więc tutaj może Hydromoc, ja sobie je rozdzielę, ale z tego co widzę, no faktycznie te karty są inne. Jeszcze ani jednej powtórki. Więc naprawdę, jeśli chodzi oczywiście o te dodatkowe, bo tu mogą się powtarzać, no bo prawdopodobieństwo chwycenia tych kart jest o wiele, o wiele większe. No to otwórzmy sobie teraz ze złotej edycji, które na pewno o wiele bardziej są wartościowe niż te wszystkie pozostałe limitki, no bo spójrzcie. To jest troszkę może odpowiednik platyny, czyli Garmadon, złota edycja, karta numer 8. Ósemka, jak i chyba z tego co pamiętam siódemka z Lloydem, to są właśnie dwie te karty specjalne, takie złote. Więc ona ląduje od razu tutaj, ale chyba wydaje mi się, że skoro ona jest tylko w tych blistrach, to niestety nie będzie jej dużo, więc jeśli widzicie, ja bym brał od razu. Ja bym brał od razu, bo to jest naprawdę wartość tych kart będzie na pewno większa, a w późniejszym czasie w ogóle jak znikną już te blistry, bo to się tak zdarza, no to nie będzie można jej w ogóle dostać.
Mamy pierwszą instrukcję obsługi, <laughs> że tak powiem, w saszetce, czyli co, jak grać w poziomie podstawowym i w poziomie zaawansowanym. Jedną sobie taką instrukcję zostawię, bo może jakieś nowości wskoczyły, jeśli chodzi o zasady gry, ale nie sądzę. Natomiast jedziemy tutaj, co tu mamy. Takie oto karty i na koniec o, ultra głębinowa Wojira. Pięknie. Mamy już czwartą kartę ultra. I jeśli chodzi o te karty właśnie najlepsze, to ani jednej powtórki. No to mi się rzadko zdarza, ale może dlatego, że zestaw jest nowy i nie mam po prostu, to są moje pierwsze karty, więc no tak to może wyglądać. Silna latająca żmija, tutaj niebezpieczeństwo od spodu, smok ognia i hydromoc Zane. O, teraz jest dopiero pierwsza powtórka, chociaż nie, mega pojedynek Zane, a hydromoc Zane jeszcze jej nie było. No powiem wam, <laughs> że jeszcze ani jednej powtórki. No i mnie to bardzo cieszy, taki przebieg zdarzeń. No sprawdźmy kolejną saszetkę. Tu są takie podstawowe i na koniec Gripe Hydromoc. Wiecie co? Wydaje mi się, że chyba trafię w tych saszetkach no wszystkie karty, no te lepsze, tak? <laughs> No byłbym bardzo zadowolony, powiem wam. No ale otwórzmy sobie kolejną saszetkę. Na koniec wam podsumuję w ogóle wszystkie te specjalne karty, ale możemy sprawdzić, co tu jest w kolejnej i uwaga, ultragłębinowy Glutinus. No to chyba w tej karcie Glutinusa już mamy, czy nie mamy? No nie mamy, <laughs> nie mamy Glutinusa, czyli no nie ma powtórek, nie ma powtórek, nie ma takiego powtarzania, także mnie to bardzo cieszy, bardzo zróżnicowany tutaj jest nasze zdobycze, ale jedziemy z ostatnią saszetką w tym blistrze. No i co tam mamy? Lloyd, Strażnik Murray, Powódź, Odkręceni i mega pojedynek Glutinus. I tutaj chyba jest pierwsza powtórka, nie? Mega pojedynek jest, tak. Pierwsza powtórka, no proszę. Po trzeciej, czyli 15 saszetek otworzyłem i 14 różnych kart tych podstawowych. No to bardzo fajnie, bardzo fajnie rozmieszane, przynajmniej mnie się tak trafiło. Ale otwórzmy sobie kolejny. O, tu znowu otwarłem Garmadona złotego. W tej, bo mam dwa Garmadony, właśnie udało mi się i jednego Lloyda złotego ze złotej edycji. No ale sprawdźmy w pierwszej saszetce, co tam się znajduje. A w pierwszej saszetce znajduje się takie oto karty i Kai Hydromoc. Sprawdźmy.
Nie, Kai Hydromoc jeszcze nie było. Jeszcze nie było i to mnie bardzo cieszy znowuż. No to kolejną saszetkę. Czyżby udało mi się wszystkie 126 zebrać? No nie, no to nie jest możliwe, bo nie miałbym wszystkich limitek jeszcze. Kolejna saszeta i mega pojedynek Lloyd. I tu muszę wam powiedzieć, że <laughs> no, że też nie ma powtórki. Pięknie, bardzo ładnie to się zapowiada. I kolejna saszetka z tego blistra. Spójrzmy, jak to się... O, mamy jedną instrukcję. Wyrzućmy ją, bo akurat jej już nie potrzebuję. I mamy jedną. Niszczyciel, Lloyd, pływająca perła, wodny mech i ultra głębinowy kol, czyli kolejna karta ultra, której <laughs> też nie mam. No proszę. Jest to kolejna saszetka, która no, powoduje, że moja kolekcja się uzupełnia do końca. Ja chyba będę musiał sobie potem pozaznaczać, co jest, a co nie ma, czego nie ma. No całkiem fajnie. Mistrz W, doświadczony Lloyd, gdzie idziesz, turniej rycerski i mega pojedynek Kalmar. I powiem wam, uwaga, że Kalmara, Wojira, nie, Kalmara też jeszcze nie mamy. No elegancko. No elegancko. Tak mi się jeszcze nie trafiły te blistry, żeby było tak zróżnicowana ilość tych kart specjalnych, tak, tych super kart. No to jedziemy z kolejną, raz, dwa, trzy i mega pojedynek Kol. No i teraz już na pewno będą się pojawiać jakieś powtórki, bo z tego co kojarzę, Kola mieliśmy, tak? Czy nie? Mega pojedynek. A nie, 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 nie. Kol był jako ultra. Ultra. Gdzieś tu był, tak, ultra głębinowy Kol, to jest całkiem inna karta. No to jeszcze bardziej super. No i powiem wam tak, otwarłem już, to była czwarta saszetka, czyli 20 saszetek, to znaczy czwarty blister, 20 saszetek i tylko jedna powtórka, jeśli chodzi o karty specjalne. Bardzo pięknie. No wymarzony, wymarzony opening dla mnie i dla was w końcu nie ma powtórek, tak jak pewnie widzieliście w ostatnich moich multipakach, które otwierałem, no tam praktycznie jedno i to samo. A tu dla was w ostatniej saszetce mam złotego Lloyda ze złotej edycji. Zobaczcie, on też się mieni i to są właśnie te dwie karty. Garmadon, I tutaj Lloyd, które według mnie no, będą chodzić po lepszej cenie niż pozostałe karty, jeśli bawicie się też w wymianę czy w sprzedaż, w jakiś taki trading, tak? No ja powiem wam, że może to być wartość gdzieś spokojnie kart, które mamy platynowe, tak, w poprzedniej wersji, czyli spokojnie około 50 zł. One mogą nawet chodzić, ale to jest tylko spekulacja, to jest moje zdanie, bo rynek to wszystko zweryfikuje i to ile ktoś będzie chciał za to zapłacić, no bo prawda jest taka, że jeśli czegoś jest mało, to cena tego zawsze będzie rosła do góry i to jest niezmienne od kilku dobrych tysięcy lat. Ale w kolejnym mamy co? Mega pojedynek Nyja. Sprawdźmy więc, czy w mega pojedynku Nyję już znaleźliśmy. Tak, druga powtórka. No i powiem wam, że jak na tutaj, na tyle kart, to ten mega pojedynek no wcale nie jest jakiś taki zły, natomiast fajniej by było, jakby jednak więcej było tych ultra, bo ultra zawsze są bardziej wartościowe. Kolejny saszeta i mamy właśnie ultra głębinowego Graipa. A powiem wam, że Graipa jeszcze również nie było, więc kolejna z kart ultra. Ok, do kolekcji, więc szybko nam się ta kolekcja z 126 kart uzupełni, powiem wam szczerze. A nawet nie wiem, jak wyglądają powtórki właśnie tych zwykłych, nazwanych przeze mnie szrotów, tak? Jest Zane, mega pojedynek, czyli tutaj chyba Zane już chyba razy 3, albo mega pojedynek Zane, tak, drugi Zane, ale chyba w zestawie startowym również otwarłem, ta chyba też był Zane. No ale jedziemy dalej. Zła Wojira, silny Zane, smacznego, o czymś zapomniałem i mega pojedynek Wojira. Wojira, Wojira, Wojira. Już wam powiem, czy ona się powtórzyła. Tak. Wojira znowu jest powtórką. Ok. Z tego co widzę, zobaczcie, ta wersja kart troszkę jest inaczej chyba wydrukowana, albo lakier bardziej ściągnięty, bo karty troszkę się wyginają, trzeba je będzie przyczasnąć czymś cięższym, i żeby rozprostować. Ale ostatnia saszetka i czy to będzie powtórka, czy będzie coś do kolekcji, zaraz się o tym przekonamy. Jest instrukcja. Ok. Są 4 takie karty i ostatnia jest ultra głębinowy call, czyli powtórka, czyli chyba podsumowując, mamy raz, dwa, 3. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 kart ultra, z czego tylko jedna powtórka, czyli z 10 7 już mam, tak. Jeśli chodzi o mega pojedynki, to tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, ale 4 chyba powtórki tylko, tak, jest, nie, jest Zane raz, jest Nyja 2, Wojira 3, Glutinous 4, tak, 4 powtórki, więc nie jest źle. No i te hydromoce, raz, dwa, trzy, 4, 5 różnych kart, a one się super świecą. Też bardziej mi się podobają niż te ultra. No i te złote. Złote plus dwie platynki. I wydaje mi się, że te karty, no one zrobią robotę. To jest moje zdanie. Nie wiem, jakie wy macie zdanie na ten temat. Zostawiam ja, jeśli możecie, to zostawcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy te karty są bardziej wartościowe niż te pozostałe. No natomiast wydaje mi się, że też ciężko je będzie zdobyć, a tych pozostałych zostało tyle, więc muszę po prostu sprawdzić na spokojnie, ile tam jest powtórek. Jak na 5 blistrów, powiem wam, bardzo fajny opening, mnie się podoba. Mnie się podoba, karty super, bardzo fajne, te specjalne. Ja z swego serca polecam, natomiast to już od was zależy, jakie jest wasze zdanie. Zostawcie w komentarzach, czy wy też będziecie skłonni zbierać te 126 kart do pełnej kolekcji. No to co? Tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, bo znowu jak zwykle będę pewnie miał dla was coś ciekawego, żebyście nie przegapili kolejnego odcinka, bo w dzisiejszym to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!